Albo uznamy, że się nic nie dzieje na świecie, jest dalej globalizacja, dalej wszystko pięknie wygląda i jest swobodny przepływ ludzi i kapitału, albo mówimy, że coś się zmienia i, i raczej słyszymy, że coś się zmienia i nie możemy stać na etapie, że róbmy wszystko, żeby się nie zmieniło, bo to w małym, w małej mierze zależy od nas, a szczególnie od Polski, która jest jakimś tam małym czy średnim krajem, a na pewno w skali świata, świata małym. Mamy tu i teraz swoje interesy, jesteśmy częścią NATO i Unii Europejskiej. Próbujmy się razem organizować i oczywiście róbmy wspólną politykę. Jeżeli uznamy, że Europa jest dalej liderem świata, narzuca rozwój gospodarczy, technologiczny, wojskowy, no to tak, no to jeżeli tak będzie, no to wtedy o tej migracji możemy mówić inaczej, ale raczej jest odwrotnie, tak? Już mało co w Europie produkuje, ciężko wymienić jakąś europejską firmę technologiczną, która coś sensownego wymyśliła w ostatnim czasie. Wojska nie ma, amunicji nie ma, surowców nie ma, więc raczej ja nie mówię, że to tylko straszyć, że to nie jest po to, żebyśmy ola Boga, ola Boga, co to, tu trzeba uciekać. Nie, to jest normalny stan, który musimy zdiagnozować, nazwać, przyznać się do tego i zacząć tym kryzysem czy tym kłopotem zarządzać, bo nasze życie to jest ciągłe rozwiązywanie jakichś kłopotów i w życiu rodzinnym, i zawodowym, i, i, i także politycznym. Obowiązkiem naszym dzisiaj polityków jest się przygotowywać do, na rzeczy trudne, reagować na to, jak się świat zmienia. Ta konferencja, której zaczęliśmy o obronie cywilnej, chce pobudzić mieszkańców województwa śląskiego, bo na to mam wpływ, do dyskusji. Może coś fajnego wymyślimy, może środki europejskie nakierujemy na to, żeby pewne rzeczy robić. Sami się, sami się w ramach samorządów czy innych stowarzyszeń, organizacji dogadamy, jak coś budować, zacznijmy działać razem.